Serwus, widzowie, dzień dobry, z tej strony Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale i oczywiście Palionowo 2.0, aż sobie spada, widzowie, z wrażenia. Witam wszystkich bardzo serdecznie. No szczerze, nic się tutaj ostatnio nie zmieniło szczególnego, no ale nieważne, widzowie, nieistotne. My w dzisiejszym odcinku mamy ważne zadanie, bardzo ważne. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jakie zadanie, to najpierw musicie zostawić łapkę w górę, więc widzowie, wy zostawiacie łapkę, a ja zrobię w następnym odcinku na przykład gwiazdę. O, dobra, <laughs> tak się mówi. Ale tutaj musi być 2,5 tysiąca łapek, to wtedy zrobię gwiazdę, widzowie, w następnym odcinku. Także no zobaczymy, słuchajcie, czy dacie radę. I oj, ostatni minecart tu jest. To było dla nas po prostu, no, specjalnie przygotowane, widzowie. Dobra, i tak, jaki jest plan na dzisiejszy odcinek? Idziemy na palionowo, nasze takie normalne palionowo i po to, żeby zapytać się, kurde, co się stało. Po pierwsze ze Szczypsonem, a po drugie z hejterem. I tak, tutaj jest prank. Widzę, że Szczypson wpadł w tego pranka. <laughs> Taki baby prank, ja nie wiem, ja chciałam być śmieszna, okej? Dobra, widzowie, teraz już stąd możemy pojechać wagonikiem. I tak jak powiedziałam, widzowie, po pierwsze, piszecie mi dużo komentarzy, że Szczypson został zbanowany. Dlatego też idę właśnie do taty hejtera, zapytać się go, o co kurde chodzi i co tutaj się w ogóle wydarzyło, więc to po pierwsze. A po drugie, piszecie mi też, że hejter, coś się z nim stało bardzo poważnego i że muszę to zobaczyć, więc widzowie, idę to zobaczyć, bo ja nie wiem, kurde, zaczęłam się w ogóle stresować tym wszystkim. I jeszcze jedna ważna sprawa, o, widzę, że też jestem, kurde, gruba jak Szczypson i tutaj nie mogę się... Nie, no oba mi wagoniki uciekły, to się nie dzieje. Dobra, idziemy z buta teraz. W każdym razie musimy też, widzowie, gdzieś schować tego Grimace Shake'a, którego dostałam, bo tata hejtera coś tam oczywiście mamrotał pod noskiem, że mam go schować w shulker boxie i w ogóle, żeby hejter tego nie mógł mieć i coś tam, coś tam, więc widzowie, schowamy to po prostu w basenie, dlatego że tam jest ta rybka, która jest trująca, więc to jest świetny pomysł, żeby schować po prostu tego shulkera pod basenem. Także zrobimy to, potem znajdziemy tata hejtera i mam nadzieję, że z nim wyjaśnimy dwie sprawy, czyli Szczypson oraz hejter. Strasznie dużo tego się ostatnio nazbierało i no widzowie, widzicie, no tak to jest właśnie ta palionowe. Chwilę jest dobrze, chwilę jest wszystko w porządku i potem wiecie, nie? Wszystko naraz w ogóle fatalne. Macie ochotę umrzeć i nigdy nie wracać na ten serwer. Dobra, zjemy sobie szybko, słuchajcie, nuggetsy, swoją drogą, mega dobre nuggetsy z Maga. Dobra, i tak, musimy gdzieś to zanurzyć. Najgorsze jest to, że to jest ta ryba. I kurde bele, ta ryba jest trująca, tak jak już mówiłam. I to jest, kurde, no nie wiem, jak mam tam wejść, żeby się nie zatruć. Chyba nie damy rady, więc no niestety musimy, widzowie, poświęcić się. O, udało się nawet, dobra, dobra. Rozwalimy, słuchajcie, to serducho, które dostałem od Szczypsona. Czekajcie, szybko. Dobra, mamy jeden, szybko dwa i dajemy siup, siup i mamy, słuchajcie, to zrobione. Dobra, o, wyjdziemy stąd, udało się. Ta rybka nas nie otruła, na całe szczęście była dla nas łaskawa, więc genialnie. I teraz tak, odłóżmy sobie, czekajcie, to gdzieś tutaj. I w ogóle moje kotki miauczą, ja nawet nie mam już chyba dla nich rybek, żeby im dać. Ja ich tak dawno nie widziałam. Ej, serio, no nie mam, sorry kotki, musicie wytrwać. Wybaczcie, ale a nie, nie macie tej dereczka, no to sorry, no sorry, musicie jakoś same sobie dać radę. To jest, widzowie, walka o przetrwanie, okej? Ja bym je wzięła na palionowo, ale ja wiem, jak to się skończy, ponieważ no Szczypson mógłby je gdzieś coś im zrobić, tak jak to zwykle bywa. No a w sumie Szczypsona teraz nie ma. No ale a propos Szczypsona, lecimy teraz do taty hejtera.
Mam nadzieję, że on gdzieś tutaj będzie krążył. Czekaj, no pójdźmy do ratusza, słuchaj, do ratusza standardowo, bo on tam może być. Więc lecimy szybciutko, bo szkoda czasu, widzowie, mamy bardzo mało czasu, dużo rzeczy do załatwienia. Czy on gdzieś tutaj jest? Darek, halo, halo! O, jest, dobra, halo, co to był za dźwięk? Dariusz, ja nie wiem, czy ja tam mogę wchodzić, czy niezbyt. Darek, czy ja...
O, cześć, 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 sorry, bo nie wiedziałem, że przyszłaś, wiesz.
Cześć. Aha, a to, co ty, co tam?
Co tam?
No, wiesz co, spoko u mnie.
No lipa, nie? Tragedia, że tak powiem.
Jaka tragedia? Właśnie powiedz mi, co tu się dzieje na tym palionowie? Coś ty zrobił, Darek.
Oj, moja droga, jedziemy, wyjeżdżamy. Pakuj się.
Jak to wyjeżdżamy? Co ty gadasz w ogóle?
Wyjeżdżamy, pakuj się, pakuj się.
Nie, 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 ja nigdzie nie jadę, ja nigdzie nie jadę, ale chciałabym, ale nigdzie nie jadę, nie, nie, nie.
Jedziemy na Malediwy. Bierz plecak, trzymaj moje zielone, będziesz się składowała.
Co? Czemu mi tutaj dajesz tyle zielonych? Co? U, dobra, spoko.
I musimy uciekać stąd.
Stonks. Nie, dobra, słuchaj, Dariusz, czekaj, czekaj, nigdzie nie uciekamy, daj mi chwilę, bo my musimy porozmawiać.
No.
Mam do ciebie dwie sprawy, bo widzowie mi ciągle piszą pełno komentarzy na temat dwóch osób i ja muszę się dowiedzieć, coś ty zrobił.
No. No.
Po pierwsze, Szczypson, gdzie on jest? Czemu widzowie piszą, że on jest zbanowany?
Nie wiem. A nie wiem, bo widzowie pewnie tak mówią specjalnie, bo mnie nie lubieją.
Aha. Nie no, moi widzowie cię lubieją.
To na pewno temu, nie?
Ej, no moi widzowie cię lubieją. Co ty znowu TikToki będziesz nagrywał, albo zdjęcia robił, przestań.
No nie wiem, nie wiem. Nie no, jeszcze nie. Wiesz co, ja sobie muszę konto na TikToku założyć, bo ci powiem, że tak mi się spodobały, nie?
No załóż, załóż.
Ja chyba założę konto na TikToku i patrz, będę robił tak.
Ej, no musisz, kurde, ten założyć.
Siemano, z tej strony Tata Hejtera i dzisiaj robimy nowy trend, będziemy tańczyć zielone. I oj, sorry. I będę tańczył zielone. Zielone, zielone, no i to nagram, nie?
Okej. Okej, dobra, jak to zrobisz, słuchaj, to ja będę nagrywać z tobą duety.
No.
Ja cię wybiję na TikToku, słuchaj, bo ja mam dużo na TikToku, wiesz, obserwujących, prawie 400 tysięcy, no.
Tak?
To słuchaj, możemy zrobić deala, no nie?
No to całkiem niezła jesteś.
Zrobimy deala. Ty odbanujesz Szczypsona, ja cię wybiję na TikToku, co ty na to?
No i gitara, no to robimy to. Jednak nie zakładam TikToka.
<laughs> Ej, no dobra, ale powiedz mi, o co chodzi, dlaczego on jest zbanowany? Ty go zbanowałeś, czy co to się stało?
Ale ja nie powiedziałem, że on jest zbanowany, oni to kłamią, on nie jest zbanowany.
To co on jest w takim razie? Niezbanowany? Gdzie on jest?
On jest wydalony.
To czemu go nie ma? To czemu od 2 dni, ja w sumie nawet od tygodnia go nie widziałam na serwerze.
Słuchaj, ja ci powiem, jak to było, powiem ci, jak to było, nie?
No, dawaj. Usiądź, dawaj i gadaj.
Ja mu powiedziałem, nie?
No.
Że jak nie cofnie swoich słów, to go banuję, nie?
Jakich słów?
No, że go banuję. No nie, no po prostu taki byłem śmieszny kiedyś, dobra, spaliłem. No nie, no dobra, zbanowałem go, no.
No ale to nie możesz go zbanować, czemu ty go zbanowałeś?
Słuchaj, wiesz, ile on zrobił złości? Na tyle złości, że normalnie łupie mnie w ości, nie?
Ile?
Masakra. Powiem ci tak, po pierwsze okradł mnie z moich wszystkich pieniędzy, ukradł bronię, chciał do mnie strzelać, robił jakieś podchody, wszedł nielegalnie na Palionowo, kiedy miał zakaz, cały czas mnie okłamuje, wyzywa, tutaj on coś miesza między nami, mi się zdaje, że podobasz mu się, wiesz, i on ciebie podrywa, ale no tak być nie może, nie?
Mhm. Mhm. Okej.
Okej, dobra, rozumiem twoją.
Dedukcję.
Dobra, nawet dobra, ja nawet nie chcę, ale odbanujesz go kiedyś, tak? Proszę.
Nie wiem, no zobaczymy, no bo kurde teraz się tak porypało, że tak powiem. Jest tragedia tutaj, nie? Się dzieje, to są takie rzeczy, normalnie jaja jak berety.
Dobra, właśnie, a propos jeszcze tragedii, w ogóle ja bym chciała to, bo ja już nie zaginałam, ja już żyję.
Dobra, chodź, idziemy do Maka, bo normalnie... Ja nie mogę, co tu się dzieje?
No, czemu? Właśnie, co to jest?
Widzisz to? Widzisz ten blok?
No widzę ten blok.
Dobra, chodź, pokażę ci to.
Co to jest za blok? Co? Nie, czekaj, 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 nie, co to jest za blok?
Tylko cicho!
Co ty zrobiłeś?
Cicho! Cii, cii, chodź, idziemy.
Czy to jest to, co ja myślę? Powiedz mi, że to nie jest to, co ja myślę.
To jest Grimace blok.
Nie, powiedz mi, że to nie jest Grimace blok, błagam.
Szeptem gadaj, bo on cię usłyszy!
Ale kto mnie usłyszy?
Grimace!
Jak to Grimace? Co tu robi Grimace na Palionowie? Co ty zrobiłeś?
No.
Czy ty zbanowałeś Szczypsona i dodałeś Grimisa? Co tu się wydarzyło? Powiedz mi.
No właśnie nie dodałem Grimisa, ten Grimace się sam dodał.
To co się stało? Jak to sam się dodał?
No normalnie hejter wyzerował na raz Grimace Shake'a, no i potem wypił ich 16 na raz, bo wiesz, bo wpadł w nałóg, nie? I normalnie potem zamienił się w Grimace Shake'a, nie?
Czy ty chcesz mi powiedzieć, że zamieniłeś swojego syna w Grimisa?
Nie, nie! To on się sam zamienił.
Wcale, to jest twoja wina! Dlaczego ty w ogóle sprowadziłeś tej...
Ej, weź ten blok, spróbuj, weź ten blok.
Nie chcę go brać.
No weź, weź, on się przyda, bo...
Nie, bo się zamienię w Grimisa.
Nie, to nie jest blok taki, gdzie No ale ja mam, patrz.
No to ty weź najpierw w takim razie. No i żyjesz? No dobra.
Ja mam, masz. Patrz, mi się zdaje, że to może nam pomóc w przyszłości.
Nie wiem, jak się boję tego. No dobra, to trzeba to zebrać potem. Dobra, i co?
No to dobra, to chodź do Maka.
Ale to czemu tak, kurde, się z tego, zakradamy tutaj? On tam jest, czy co?
Czekaj, no bo... No nie wiem, on może być wszędzie w tym momencie.
To jak ty go nie pilnujesz, ani nic?
Jasny gwint. Patrz to.
Kurde, co?
Co on mi zrobił z McDonaldem?
No i fajnie, no i masz. No i co tu się wydarzyło? No błagam cię, nie, no nie wytrzymam cię.
Trzeba to zniszczyć, bo to być nie może, to jest tragedia.
No dobra, dobra. O, co to jest? What the fuck? What the fuck?
Nie idź tam.
Co to jest, Darek?
Nie idź tam.
Nie, nie, nie weź mnie, dlaczego?
Szybko, szybko. Już nie uciekamy.
Nie weź mnie stąd, co to jest, stary?
Szybko, uciekaj. Nogi.
Dobra, coś, czy ty oszalałeś?
Do ratusza.
Dlaczego ty takie coś tutaj zrobiłeś? Nie, czekaj, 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 czy to jest hejter?
No nie wiem, to już nie jest mój syn, znaczy jest mój syn, ale on nie jest sobą. Ja do niego mówię, synku kochany, on do mnie Grimace i tak do mnie gada, dobra.
Nie, dobra, to słuchaj, jak to jest hejter, to trzeba z nim pogadać, rozumiesz? Się trochę wystraszyła, ale dobra.
Ja z nim nie gadam, no idź, idź pogadać, ja z nim nie gadam.
Chodź, chodź, to nie, ty idziesz razem ze mną, nie mam zamiaru tam iść sama.
Ja będę to nagrywał.
Chodź, nie, nie, nie nagrywaj, oszalałeś, że mnie zje i nagrasz moją śmierć, ty jesteś poważny w ogóle. Chodź ze mną, chodź tu, chodź tu.
No nie, no ja to będę nagrywał.
Przestań, kurde, masz game moda i się boisz. Chodź.
No boję się, no poczekaj, czekaj, ale może nie, poczekaj, chodź, poczekaj, ale jak co ty chcesz mu powiedzieć?
No, żeż ty, chodź, bo... Ja po prostu chcę z nim porozmawiać. No to jest hejter, tak? No to słuchaj, jakoś ogarniemy sytuację. Czekaj, dam mu, co lubią grymisy?
No Grimace Shake'i, ale nie damy mu Grimace'a, no ty jesteś normalna?
No a poza Grimace Shake'iem, Czekaj, wezmę więcej tego.
Kobieto, no nie damy mu Grimace'a, no to jest niemożliwe.
To trzeba, słuchaj, to trzeba psychicznie tutaj rozegrać. Czekaj chwilę, daj mi czas. A nie, ty w ogóle jesteś siusiu majtek po prostu.
Krzysiu Majtek!
Cykor największy. Tak, siusiu majtek, no po prostu trzęsi dupa i tyle w temacie.
Kobieto, co ty mówisz do mnie?
No bo kurde, boisz się swojego syna własnego, jeszcze którego <laughs> stworzyłeś tak swoją drogą.
Dobra, mordo, idziemy.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Musimy pooddychać, rozumiesz?
Nie ma...
Uff, dobra. Ale co ty...
Jesteś?
No przecież jestem w środku, no co ty robisz?
A, sorry, bo ja myślałem, że jesteś przed tym.
Boże, Dariusz, ty jesteś niepoważny. Dobra, chodź, nie bój się.
Dobra, ej, Milky, jak coś, ja to będę nagrywał. Ja to będę nagrywał, wiesz, żeby nic się nie stało.
Dobra, nagrywaj. Dobrze.
Dobra, nagrywam. Gdzie on jest?
Halo?
On tam jest!
Gdzie?
A kto tutaj jest?
On tam jest! On tam jest!
Hejter, cześć!
Ja to nagrywam!
Ha! Jedzenie przyszło.
Jakie jedzenie? Nie, tak?
Synku! Halo!
Witajcie.
O ja pierdzielę.
Czego tutaj?
Hejter.
Macie może Grimace Shake'i?
No jest lipa.
Ja pierniczę, jestem totalnie... O, nie zbliża się, tak on się zbliża.
Jaka lipa?
Czekaj, czekaj,
Synku!
Jak macie, to dajcie od razu.
czekaj, czekaj. Mam tutaj dla ciebie twoje bloki. Proszę bardzo, to dla ciebie.
Panie Grimace'ie! Panie Grimace'ie!
Mam ich z milion!
Panie Grimace'ie!
Nie potrzebuję tych bloków.
Panie Grimace'ie, uśmiechnij się!
<laughs> I ten mu
Co?
No uśmiechnij się!
foty robi, nie wiem.
Zaraz się zjem!
Nagrywamy dueta?
Czemu się ciebie nie da zjeść?
Chodź! Nagramy dueta!
Co tu się dzieje?
Nie obchodzi mnie twój duet.
Tata hejtera TikToka ze
O!
Ha!
Ej, on zniknął!
Grimace'em nagrywa.
Dobra, wyłączam, dziękuję za oglądanie!
Jak to się stało? On tu wchodzi!
Siedźcie tutaj!
<laughs>
Ha!
Co tu się dzieje? Ja nie mogę!
Ciebie znam, ale
Idę do kibla.
Mój Boże.
ciebie nie znam. Kim jesteś?
Słuchaj, jak to... Nie znasz mnie? Słuchaj, ja jestem Milky. Cześć Grimace, jestem Milky. Możemy się zaprzyjaźnić, tylko nie podchodź tak blisko.
Milky. Rymuje się z Milky Shake.
No, totalnie, co nie?
Masz może ja dostęp do Grimace Shake'ów?
Wiesz co, nie. A możemy się dogadać? Gdzie ty jest tata hejtera? Darek, gdzie ty jesteś? Czemu mnie tutaj zostawił?
Możemy spróbować, ale
Dobra.
Nie mam cię!
jeżeli nie ogarniesz mi Grimace Shake'ów, skończysz jak pewna istota na tym świecie.
O, słuchaj, zrobię wszystko, co w mojej mocy. Zrobię wszystko, co w mojej mocy. Stary, luzik, arbuzik, Grimace, ogarniemy to.
No dobra, stary, co to znaczy?
No, to jest...
Co znaczy to słowo?
<laughs> Jak ty możesz wiedzieć, co znaczy to słowo? Nie wytrzymam. Darek, co to się stało?
Milki, cicho.
Coś ty zrobił? No.
On chyba cię lubi. On by mnie normalnie już zeżarł.
No mi się też tak wydaje. No widzisz, on jest całkiem spoko. Widzisz, trzeba po prostu z podejściem, Darek.
Całkiem spoko! Ty jesteś normalna kobieta! On jest cały fioletowy, wygląda jak jakiś niedźwiedź!
No.
On wygląda jak
Milky Shake.
Ale nie.
Yeti po mutacji. On
Fajnie mi.
Podejdź tutaj.
wygląda jak Yeti po mutacji.
Ej, dobra, on mnie woła. Czekaj, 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 czekaj.
Ja stąd uciekam.
Nie, Darek, ty masz tutaj być. Ty jesteś ojcem, ty jesteś w ogóle dorosłym tutaj człowiekiem. Weź tu chodź ten. Grimace, co tam potrzebujesz?
Milky Shake. Widzę, że dodali dużo nowych rzeczy do Maka.
Tak? Pewnie, że dodali.
Ale Grimace Shake'ów dalej nie widzę.
Ale spokojnie, na pewno dodają. Na pewno dodadzą.
Twoją misją będzie znalezienie Grimace Shake'ów.
Trzeba pogadać. Okej.
I daję ci do tego Grimace bloki.
O, dzięki. Miło z twojej strony.
Własnej roboty.
Okej, Grimace było ciebie. W ogóle tutaj, patrz fajnie, ty tutaj w maku mieszkasz? Nie chcesz jakiegoś, kurde, ten fajnego domu czy coś, stary?
Mieszkam w maku, ale mój Grimace węch wyczuwa Grimace Shake'i w tym miejscu.
Trzeba coś ogarnąć dla ciebie. <laughs>
Dlatego chodź.
Okej, idę.
Nie idź tam!
Czemu nie? Chodź tutaj, Darek.
Chodź tutaj.
Darek, chodź tu ze mną, ja tam sama nie pójdę. Idę, Grimace. I co to jest?
Twoją misją będzie otworzenie tej ściany.
Jakiejś ściany.
Nie ma szans, tam jest bedrock.
Tamtej.
O kurde, no wiesz co, ciężko będzie.
Tam są Grimace Shake'i. Mój Grimace węch je wyczuwa.
No kiedyś... Okej, słuchaj, ja spróbuję to ogarnąć, dobra? Pogadam z tatą, w sensie swoim tatą. W sensie z tatą
Nie! Nie zgadzam się!
Zrób to jak najszybciej.
<laughs> Uważaj, uważaj, bo cię zje zaraz!
<laughs>
Dobra, ja już tam idę, idę, idę.
On się mnie tak boi, ale to dobrze, jak i reszta na tym świecie.
No właśnie widzę, no. Dobra. Okej.
Ty się mnie nie boisz.
Ja się ciebie nie boję, jesteś dobrą, dobrą mordą, stary. Dobra, słuchaj, Grimace.
Nie patrz na mnie!
Okej.
Podejdź tutaj.
No chodź tutaj, Darek.
Nie patrz na mnie!
Nie bój się, no chodź.
Nie!
Dobra, nie obchodzi mnie ta istota.
Aha.
Ta, synek, nie obchodzi ta istota, a jak do Renata miała przyjść, to nagle mówisz, o tatusiu, tatusiu, tylko nie do Renaty.
Słuchaj, Milky Shake.
Taki cwany jesteś, wiesz co, jesteś dwulicowy, nara!
Nie rozumiem tego języka.
Chcesz coś z Avonu? No, tyle ci powiem.
Chcesz coś z Avon?
Milky Shake.
Tak, Grimace.
Masz 23 godziny na ogarnięcie mi Grimace Shake'ów, inaczej zginiesz.
Okej, dobra. Postaram się zrobić co w mojej mocy, Grimace'ie.
Zrób to jak najszybciej.
Dobrze, dobrze. To ja już idę razem z tatą hejtera, dobra? Trzymaj się, Grimace. Wrócę tutaj do ciebie.
Niech on stąd już spada.
Chodź, Darek, dobrze. A! Dobra, okej. Idziemy stąd, Darek, gdzie ty jesteś? Chodź. Ulotniamy się. On tam do ciebie idzie, Darek, uważaj. Darek, gdzie jesteś?
O, nie mów mi takich rzeczy, ja muszę stworzyć to zamożne.
Żyjesz? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? O tutaj, ty już uciekasz! Ja na ciebie czekam, a ty sobie już idzie.
Biegnij! Biegnij!
No Darek, spokojnie! No czekaj, przecież to jest spoko gość, bo ty masz złe do niego podejście.
To nie te lata, żeby tak biegać.
Spokojnie. Dobra, tutaj Darek, czy ty masz jakiegoś Grimace Shake'a jednego? Ja muszę jakoś wzbudzić zaufanie.
Nie.
Jeden Grimace Shake.
No, tak jesteś chora?
No jeden Grimace Shake, jeden.
Nie, dajmy mu kolę.
Nie, daj, nie, jednego Grimace Shake'a potrzebuję. Jeden Grimace Shake.
Nie.
No Darek, weź.
No ale, ja, dobra, ale nikomu nie powiesz.
Nikomu, nikomu nie powiem, obiecuję.
A dostanę buziaka?
Dobra, po odcinku. Ale w policzek.
O, no dobra.
W policzek, w policzek.
No to masz, no.
Dobra, jeden, okej, ja nie mogę, no ja się boję.
Proszę. Ale będzie buziak.
Po odcinku będzie, dobra. Dobra.
Ja nagram TikToka z tego.
Nie, nie, <laughs> ja pierniczę, dobra.
<laughs> A dobra, nie nagram, takie rzeczy na TikToka nie można wstawiać.
No właśnie, bo ci zdejmą, kurde, konto.
A nagramy duet?
Nagramy duet, obiecuję, że nagramy duet.
Jak dajesz mi buziaka?
Nie, nie jak daję ci buziaka. Dobra, Darek, wiesz co, ja idę, muszę przemyśleć, jak dam tego Grimace Shake'a. Zostań tu, jutro do ciebie przyjdę i spróbujemy co w naszej mocy, żeby to ogarnąć.
No. No dobra, jak coś to w kontakcie, wiesz gdzie mnie szukać.
Dobra, pa.
Mam wolny pokój w ratuszu.
To Jezu, dobra. Ja mam dość, widzowie, Darek jest zbyt mocny.